Zapraszamy na naszego Discorda, gdzie będzie można z nami w coś pograć, pogadać, zadać pytanie i otrzymywać wiadomości o nowych filmach. Link w komentarzu. Pamiętajcie też o pytaniu dla was, jaka mapa według was wymaga reworka? Nie zapomnij tylko o subskrypcji oraz łapce w górę, jeżeli film wam się spodoba. Dzięki za wsparcie. Przerwa wakacyjna to czas, gdzie gracze sportowi ładują swoje bateryjki przed męczącym zbliżającym się nowym sezonem. Nie inaczej jest u zawodników Virtus Pro. W tym momencie widzicie zapewne zdjęcia czy też filmy, które są wrzucane przez graczy V P. Po tak intensywnym okresie, jaki mieli, z pewnością trochę przerwy im się przyda. W końcu, aby stać się jednym z najlepszych, trzeba teraz pracować coraz ciężej, co wielokrotnie powtarzał też Snax na streamach Pago. Między innymi przez zwiększoną pulę map, czy też ogólnie wyższy poziom na sportowej scenie. A propos tej wakacyjnej przerwy, kiedy będziemy w stanie ponownie zobaczyć Virtus Pro? Najprawdopodobniej będzie to po prostu Liga E S E A, która zaczyna się już drugiego września. Wcześniej raczej nic nie zapowiada się na to, aby tych polskich graczy ujrzeć. Czego oczekujecie od zawodników Virtus Pro po przerwie wakacyjnej? Piszcie w komentarzach. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że już niedługo doczekamy się wreszcie nowej operacji w C S ie. Przynajmniej tak twierdzi Paweł Djundik, czyli twórca Steam Database. W ramach przypomnienia warto tutaj zaznaczyć, że ostatnia operacja Hydra zakończyła się dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, czyli już naprawdę bardzo dawno temu. Zdecydowanie nowa operacja nieco ożywiłaby tę bardziej casualową część graczy C S G O, czyli tak na dobrą sprawę sporą większość. Co chcielibyście zobaczyć w takiej nowej operacji? Piszcie standardowo w komentarzach.
Legendarny niemiecki zawodnik Fatih Gobbi Daik niestety zakończył karierę. Zdecydowanie była to jedna z tych osób, która przyczyniła się do sporego postępu niemieckiej sceny. Warto przy tym zaznaczyć, że jego kariera w C S ie zaczynała się gdzieś w okolicach dwa tysiące trzeciego roku, a największe triumfy świętował pod banderą Mousesports. Na ten moment chce poświęcić więcej czasu rodzinie, a w organizacji Big będzie pełnił funkcję menedżera. Cieszy zatem fakt, że na scenie sportowej pozostanie. Niedawno E S L zapowiedziało, że rework Cache'a dobiegł końca. Plotki zostały potwierdzone, a odświeżona wersja tej mapy będzie zaprezentowana podczas turnieju E S L One New York. Odbędą się one między dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym września. Zatem przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać na ujrzenie tej nowej wersji mapy. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o naszym Discordzie oraz o pytaniu z początku filmu. No i nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękujemy za was, za wa-, dziękujemy za wasze wsparcie.